Na podcast zaprasza sklep dla amazonek kropka p l oferujący bieliznę uciskową, peruki, protezy piersi i inne potrzebne produkty medyczne dla kobiet. Ten podcast służy wyłącznie do celów informacyjnych i nie powinien zastępować profesjonalnej porady medycznej. Administrator podcastu nie odpowiada za sposób wykorzystania dostępnych tu informacji. Rak jajnika. Przyczyny i objawy. Zachorowalność na raka jajnika zwiększa się u kobiet powyżej pięćdziesiątego roku życia. W tej grupie jest on jedną z głównych przyczyn zgonów na nowotwory. Aby zwiększyć szanse na skuteczne wyleczenie, duże znaczenie ma szybkie rozpoznanie tej niebezpiecznej dolegliwości. Nowotwór czy rak jajnika jest chorobą nowotworową najczęściej dotykającą układu rodnego kobiet. Wyróżnia się dwa rodzaje raka jajnika, a dokładnie są to: rak nabłonkowy diagnozowany częściej, rozwija się on w nabłonku, którym otoczony jest jajnik. Rak nienabłonkowy rośnie poza nabłonkiem jajnika, jest diagnozowany rzadziej. Podział dotyczy również rokowania i wyróżnia się dwa typy tego raka. Typ jeden to rak, którego charakter jest zwykle łagodny lub ma graniczny stopień złośliwości. Ma on postać dobrze zarysowanego guza. W tym przypadku rokowania są lepsze niż w przypadku typu drugiego. Typ dwa nowotwór złośliwy jajnika, który może nie mieć postaci wyraźnego guza, rozwija się w otrzewnej i ma gorsze rokowania, zwłaszcza gdy rozpoznano go na bardzo późnym etapie. Najczęściej rak jajnika jest diagnozowany u kobiet po menopauzie, zwykle po pięćdziesiątym roku życia. Sprzyjają mu przy tym różne czynniki, do których zaliczane są między innymi endometrioza, stymulacja owulacji, nakłuwanie jajników w trakcie pobierania komórek jajowych, mutacje B R C A jeden i B R C A dwa, otyłość i nadwaga, palenie papierosów, choroba Lyncha, wahania w poziomach hormonów, nadmiar androgenów lub estrogenów, radiacja w obszarze miednicy mniejszej przy leczeniu innych typów nowotworów. Zwiększone ryzyko jest obserwowane szczególnie w przypadku kobiet, w których rodzinie pojawiały się również przypadki tego nowotworu. Ryzyko to podwyższają też zachorowania na raka macicy, piersi, jelita grubego. Redukcja ryzyka raka jajnika dotyczy natomiast kobiet stosujących antykoncepcję hormonalną, a także kobiet, które karmiły piersią. Mniejsza zachorowalność jest też obserwowana u kobiet po wcięciu macicy. Rak jajnika – objawy choroby. W dolegliwości jak rak jajnika objawy mogą być zróżnicowane i nierzadko są bagatelizowane albo mylnie przypisywane innym chorobom, na przykład zaburzeniom trawiennym. W początkowych fazach rak jajnika nie daje żadnych objawów, dlatego jego diagnozowanie jest wtedy utrudnione. Jak długo rozwija się rak jajnika?
Bywa, że powiększa się on latami i daje objawy dopiero wtedy, gdy ma już formę dużego guza. Wczesna diagnostyka raka jajnika możliwa jest głównie dzięki badaniom U S G. Często zdarza się zatem, że do wykrycia zmiany dochodzi podczas rutynowego badania U S G w gabinecie ginekologicznym. Ginekolog może wykryć go również przy pomocy badania ręcznego. Do objawów występujących przy raku jajnika zaliczane są uczucie ucisku oraz ciężkości w jamie brzusznej wywołane przez rozwijający się guz, torbiel albo zmiany naciekowe. Wodobrzusze, powiększenie objętości brzucha, w którym gromadzi się woda. Parcie na mocz, konieczność nagłego oddania moczu, częstego odwiedzania toalety. Dolegliwości trawienne, nudności, niestrawność, wzdęcia, problemy w oddawaniu kału, brak apetytu. Rzadko krwawienie z pochwy. U około połowy kobiet z rakiem jajnika we wczesnej fazie rozwoju dochodzi również do pojawienia się podwyższonej ilości markera nowotworowego oznaczonego jako C A sto dwadzieścia pięć. W przypadku zaawansowanych stanów występuje on już u ponad osiemdziesięciu procent chorych. Stosowany jest również marker H cztery, który jest czulszy od badania C A sto dwadzieścia pięć. Dziękujemy za wysłuchanie naszego podcastu. Jeśli spodobał Ci się nasz podcast, zapraszamy do jego komentowania, lajkowania i udostępniania.